W poprzednim filmiku pokazywałem Wam Gran Canarię z poziomu morza, czyli Las Palmas. A teraz jesteśmy na, blisko, na wysokości blisko dwóch kilometrów, dwa tysiące metrów, także trochę inne <laughs> widoki. Jedziemy zaraz do najwyższego punktu, który ma Pico de las Nieves się nazywa i ma dwa kilometry, coś tam wysokości. A tak wygląda w drugą stronę z tego miejsca, w którym jesteśmy. O, taki samochodzik z wypożyczalni, tym razem Renówka Captur. A teraz jesteśmy już prawie na samej górze tego, po, jak to się nazywa, Pico de las Nieves. I tam za mną to, co widać, to jest, to jest zjawisko takie tutaj typowe dla, dla tego miejsca, które się nazywa La Mar de, La Mar de Nubes, czyli morze chmur. Chmury. Jesteśmy tak wysoko, że chmury są tutaj praktycznie zawsze poniżej. Te chmury idą z północy i kierują się ku południu wyspy, a te góry je właśnie zatrzymują i dlatego mówi się, że na południu wyspy jest zawsze ładna pogoda i świeci słońce. Chociaż osobiście z tym się nie zgadzam, bo byłem tam kiedyś i deszcz padał. No ale czego się mówi, żeby zareklamować i przyciągnąć turystów. Pięknie, nie? A to tutaj to po jakimś pożarze widać wszystko takie wypalone, osmalone na czarno. Szczególnie tam drzewka widać takie są na czarno zrobione przez pożar. No i wreszcie na szczycie Gran Canarii Pico de las Nieves. To się właściwie pełna nazwa to jest Pico de los Pozos de la Nieve nazywa. Ale wszyscy to spraszczają, upraszczają do Pico, Pico de las Nieves. Tam daleko na horyzoncie widać zarys Teneryfy, tego wulkanu Teide, ale nie wiem, czy to się załapie w kamerze. Pięknie tutaj jest. Droga prowadzi, tu się kończy droga. Można sobie wjechać samochodem. Jakiś radar wojskowy. W ogóle tutaj jest otoczone płotem i tam jest jakaś jednostka wojskowa. Nie wiem, czy to jakieś lotnicze wojska, sądząc po radarze.
Tam na górę się można wspiąć, zaraz tam pójdę. Teraz jestem po drugiej stronie tej wystającej górki. Zszedłem trochę poniżej. Tu już tak dość niebezpiecznie, bo tutaj są takie urwiska ostre, trzeba bardzo uważać, co się robi. I takich kamieni pełno, na których można się ześliznąć. O, a tutaj taka skała, na którą się tam trochę wspinałem do zdjęcia. No i teraz jestem w najwyższym miejscu góry Gran Canarii. Ten słupek to oświadcza uroczyście, <laughs> że to jest najwyższy punkt Gran Canarii. Wyżej się już wejść nie da. Jestem na skale tutaj, o, jeszcze ponad parkingiem. Ludzi pełno, zdjęcia robią. Tablica jakaś informacyjna. A to jest tam ta skała, w której przed chwilą byłem. A teraz jesteśmy w takim wąwozie, który się nazywa Barranco de Guayadeque. I on się tym charakteryzuje, że tutaj jest dużo takich rzeczy wbudowanych w jaskinie, takie właściwie wioska cała wbudowana w jaskinie. Ludzie tam mieszkają, kościół jest, restauracja, zaraz wam pokażę. O, i tutaj jest, proszę, restauracja de Guayadeque, tam o, widać zresztą. A to tutaj jest w drugiej jaskini kościół. A tam u góry ludzie mają domy. A tutaj dostępu strzeżą tacy dwaj strażnicy, małpoludy. Jeden, a tu małpoludka obok stoi z garnkiem na głowie. No niestety, kościół w jaskini jest zamknięty na kratę. Ale pokazać wam mogę przez kratę. Mały ołtarzyk, ławeczek kilka. Taki jest kościół w jaskini. Idziemy teraz do restauracji, zobaczyć restaurację. Ludzi pełno tu jest, bo się, wiesz, wiecie, nazjeżdżali, nie? Atrakcja. O, i co ciekawe, nawet tutaj swój parking u góry mają <laughs> koło jaskini. Zostawia auto, idzie do swojej jaskini mieszkać. O, a tak wygląda w środku w restauracji. Oczywiście, jak to w Hiszpanii, hamonów pełno na zawieszanych, szynki. I to jest jaskiniowa restauracja. To jakiś dziadek śpi właśnie. Taka ławeczka. O, a tutaj przy wyjściu, proszę, sala taka do, do posiłków, restauracyjna. Życie jaskiniowców. No i dobra, zostawiamy teraz restaurację i kościół i idziemy do wsi wiejskiej, <laughs> do wsi wiejskiej, do wsi jaskiniowej. O, i tutaj sobie ścieżką idziemy przez wieś jaskiniową.
Ale ludzka wyobraźnia nie ma granic. O, a tutaj idą jacyś chyba mieszkańcy, bo facet niósł pełno wielkich butelek pustych po wodzie. Po wodę idą mieszkańcy prawdopodobnie, tak mi się wydaje. Bo tutaj to raczej nie sądzę, żeby mieli wodociągi doprowadzone do tych domków skalnych. O, tutaj jakiś dziadek idzie, znowu mieszkaniec chyba. O, tutaj nawet numeracja na uliczce. Domek numer siedemnaście. No i jeszcze kawałeczek tą wioską jaskiniową. Tutaj taki wypasiony bardziej. Wymalowane. A tam na dole widać, jak ten wąwóz idzie. I ostatni punkt atrakcji dzisiejszego dnia to jest Maspalomas. Muszę głośno mówić, bo straszne wiatrzysko dmucha. To jest latarnia morska w Maspalomas. Znana zresztą we wszystkich jakichś filmach reklamowych z wyspy jest pokazywana. No, czyli jesteśmy na południu Gran Canarii. Słońce już zaszło. No i tak sobie spacerkiem wzdłuż plaży. Dzień dobry, witam, witam ponownie. Kolejny dzień, tym razem jesteśmy w ogrodzie botanicznym na Gran Canarii. Jardin Botanico Canario się to nazywa. Zaraz tam będziemy w dół schodzić, bo tamten ogród się rozpościera. Teraz się przesunęliśmy kawałeczek i trochę inaczej to widać wszystko. Tam na horyzoncie widać ocean, ale taki przymglony trochę jest. Tu jakaś góra naprzeciw. A ten ogród tutaj na dole się ciągnie tam kawał drogi.
No i koniec wycieczki do ogrodu botanicznego. Koniec. Koniec, koniec. Wspinaczka była na sam koniec. O, tak to tutaj wygląda, tak się to nazywa. Jakby ktoś szukał. Do osiemnastej godziny czynne. Piesków nie przyprowadzać ze sobą, ani rowerów. I deskorolek nie przynosić, ani piłki. Nara. I nasza ostatnia wycieczka, muszę głośno mówić, bo wiatr strasznie dmucha. Jestem na wysokości około pięćset metrów. Pico de Bandama się nazywa to, gdzie jestem, a obok niego jest taki krater, który ma dwieście metrów głębokości i kilometr średnicy. To jest oczywiście wulkan były.
O, takie widoki tam na dół. I teraz w stronę Las Palmas idziemy z kamerą. Tam jest Las Palmas dalej na końcu. Tam widać taki potrójne wzgórze na, na końcu samym. To jest tak zwana isleta, czyli ta wystająca taka w morze część Las Palmas. O, tak to się nazywa to, ta górka, na której jesteśmy. Pico Bandama. Można na nią wjechać sobie samochodem, jak ktoś nie ma ochoty wspinać się. No i będę się chyba żegnał, bo to jest ostatni dzień. Jutro w południe wylatujemy z powrotem do Londynu. Także jakbym już nie nagrywał nic więcej, to trzymaj ta się ciepło. A, jeszcze coś nagram. <laughs> Już się pożegnałem, ale nagram. Taki stary dom opuszczony tutaj znaleźliśmy. Nawet można do niego wejść. Tutaj jakieś drzewo się wrosło w niego. Tutaj w środku widać, o, jakieś ruiny. O, a tutaj nic, tylko wyremontować i zrobić pokoje dla turystów. No. Jesteśmy właśnie pod tym Pico de Bandama u jego podnóża. Tam byliśmy przed chwilą u góry.